Cześć, z tej strony Beata Tarnowska-Kupny, trener biznesu, coach, mentor, wieloletni praktyk, ekspert w obszarze kompetencji menedżerskich, przywództwa i zarządzania zespołami. Chciałam dzisiaj powiedzieć Ci kilka słów na temat tego, w jaki sposób można wprowadzać zmiany w zespole i w firmie. Oczywiście poruszę tylko kilka aspektów w tym zakresie. Jest to długi temat, więc nie wyczerpię go w kilka minut. Natomiast warto do tego podejść i spojrzeć z takiej strony, że jeśli chcesz coś zmienić wokół siebie, jeśli jako menadżer dostajesz zadanie ze swojej firmy, od swojej firmy, żeby wprowadzić pewne określone zmiany, to zawsze warto zacząć od siebie. Zacząć od siebie w takim sensie, żeby przyjrzeć się swojej postawie, swojemu podejściu do danej zmiany, swoim zachowaniem, co ja mówię, co ja komunikuję na temat tej zmiany do otoczenia. Po prostu sprawdź, czy jesteś nastawiona na rozwój, otwarta właśnie na nowe rzeczy, czy też preferujesz tak zwane trwanie, pozostawanie przy dotychczasowych rozwiązaniach, utrzymywanie status quo. Jest kilka takich zachowań, które mogą świadczyć, że bliższe Ci będzie to nastawienie na trwanie, a nie nastawienie na rozwój. Co do tych zachowań należy? To na przykład, kiedy zauważysz, że Cię denerwuje to, gdy słyszysz jakieś niepomyślne dla siebie informacje. Inną kwestią może być to, kiedy złapiesz się na tym, że chętnie opowiadasz ludziom wokół o swoich własnych sukcesach. Może być też sytuacja, którą zaobserwujesz, że tracisz cierpliwość, gdy musisz kogoś dłużej słuchać. Albo gdy zaobserwujesz, że lepiej się czujesz, kiedy inni ludzie są od ciebie zależni. Kolejną rzeczą będzie to, jeśli zaobserwujesz, że w Twoim otoczeniu dostrzegasz zazwyczaj dwie grupy ludzi. Jedna grupa to ci, którzy podzielają Twoje zdanie, a druga grupa to ci, którzy są przeciwni. Nie ma innych. Zobacz też, jak reagujesz w sytuacjach niepowodzenia. Jeśli szukasz winnych wokół siebie, no to też jest warte zastanowienia się. Czy też kiedy miewasz trudności z określeniem priorytetów. Gdy nie lubisz na przykład, kiedy inni się z tobą nie zgadzają.
To jest postawa, to jest podejście, tak jak powiedziałam, takie postawa, nastawienie na trwanie, czy też nastawienie na rozwój. Właśnie to nastawienie jest niezwykle istotne do tego, żeby umiejętnie wprowadzać zmiany i wprowadzać te zmiany z powodzeniem. Tym bardziej to nastawienie jest istotne w przypadku menadżera, dlatego że ma do czynienia z zespołem, którym zarządza, ze swoim własnym rozwojem, z rozwojem tego zespołu, z kwestiami biznesowymi w firmie, w której pracuje, z celami, które ma do realizacji. Pozytywne nastawienie do zmian pozwala iść dalej, iść naprzód, rozwijać się. Trwanie natomiast przy tym, co jest, co znam, w czym się czuję w miarę okej, a być może nawet komfortowo, często oznacza odrzucanie rzeczywistości. Bo rzeczywistość jest taka, że zmiany są cały czas wokół nas, one się cały czas dzieją. One się dzieją od zawsze, one są nieuniknione i są nieuchronne. Nie ma sensu ich nie akceptować. W dzisiejszych czasach tych zmian jest po prostu więcej. Natomiast każda zmiana, można na nią spojrzeć w taki sposób, że przynosi coś nowego, daje nowe możliwości, pokazuje jakieś nowe kierunki, może dać nowe początki czegoś, tak? Nowe szanse się mogą pojawić. I jeszcze jeden aspekt, który jest istotny pod kątem Twojego nastawienia jako menadżera, to to, że Ty swoją postawą i swoim podejściem jesteś po prostu i zwyczajnie wzorcem dla swojego zespołu. Ludzie Cię obserwują, więc jesteś tym wzorcem dobrym albo złym. Sam, sama zdecyduj. Jak ludzie widzą zmiany? Dobrze jest mieć świadomość taką, że nasz mózg składa się z kilka, powiedzmy, obszarów. Jest taki obszar, który się nazywa gadzim mózgiem. To jest najstarsza część mózgowia i ona jest odpowiedzialna za nasze bezpieczeństwo i za przetrwanie. I ten gadzi mózg bardzo często rozpoznaje zmianę jako coś w rodzaju zagrożenia, więc się jej przeciwstawia. To jest taka automatyczna dość reakcja. Pojawiają się wtedy trzy scenariusze. Walcz, uciekaj albo udawaj, że nie żyjesz. I tak naprawdę, jeśli mówimy o tym w kontekście pracowników Twojego zespołu, często jakieś nowe wyzwania, właśnie wprowadzanie jakiejś zmiany, zmiana, która się pojawia w organizacji, którą Ty chcesz wdrożyć, może się wiązać dla pracowników z obawą, z lękiem, ze strachem. I to są właśnie reakcje, które uruchamiają ten gadzi mózg. I mało tego, jak ten gadzi mózg się uruchamia, to z kolei blokuje się dostęp do kory mózgowej, tej takiej myślącej części mózgu.
W związku z powyższym ludzie, przynajmniej na początku, albo też to przez jakiś czas może trwać, nie dostrzegają szans, nie dostrzegają korzyści, mają też trudności z przyswojeniem takich racjonalnych informacji. Łatwo natomiast idzie z takim mnożeniem, z wielokrotnianiem negatywnych scenariuszy, więc jakby niepozytywnie, negatywnie widzą skutki zmian. I trzeba o tym wiedzieć, dlatego że wprowadzając zmiany warto te kwestie zaadresować. Wprowadzając zmiany, czyli już w tym momencie chciałam też przejść do możliwych strategii wprowadzania zmian. Takie dwie najprostsze strategie to strategia rewolucyjna i strategia ewolucyjna. Teraz strategia rewolucyjna to jest taka strategia, w której się przyjmuje, że w organizacji, że daną zmianę wprowadzamy od razu, w sposób taki jednorazowy, nieodwołalny. Ona oczywiście ten sposób wywołuje swego rodzaju taki efekt zaskoczenia. Tutaj zaletą jest oczywiście czas wdrażania, bo on się skraca, natomiast wadą jest ryzyko oporu ze strony pracowników. Dlatego, że właśnie w takiej sytuacji, w sytuacji dużego zaskoczenia, najprawdopodobniej uruchomi się ten gadzi mózg z tymi swoimi trzema scenariuszami i to prowadzi do wady tej strategii, którą jest ryzyko właśnie sprzeciwu. Taka sytuacja też często powoduje to, że menedżerowie sięgają po autokratyczny styl zarządzania. No i summa summarum to wszystko prowadzi do tego, że motywacja w pracownikach spada i zaangażowanie ludzi w pracę też spada. Inną formą czy innym rodzajem strategii jest strategia wprowadzania zmian strategii. Jest strategia ewolucyjna i ona oznacza wprowadzanie zmiany takimi małymi kroczkami, czyli w taki sposób, no takimi małymi porcjami. Mało tego, na każdym etapie takiego wprowadzania właśnie zmiany angażowani są do różnego rodzaju rzeczy pracownicy. Ten sposób, to podejście sprzyja wypracowywaniu takiej postawy otwartości, gotowości do zmiany, podejmowania działań i akceptacji, bo się też angażujemy.
Co jest zaletą tej strategii? To to, że jest tam w niej bardzo, bardzo niskie ryzyko problemów. Natomiast jest spora motywacja, jest efektywność i wydajność działań, jest też wyższa kreatywność u ludzi. To wynika z tego, że tutaj ten gadzi mózg jest oszukany. Te małe kroki powodują i angażowanie ludzi na każdym etapie, na każdym kroku powoduje to, że trochę ten gadzi mózg oszukujemy. On nie widzi tutaj jakby tego zagrożenia, nie ma jakiegoś zaskoczenia dużego. Wadą takiej strategii może być wydłużony czas wdrażania zmian w związku z takim podejściem i z takim procesem. No i oczywiście też konieczność utrzymania odpowiedniego nią zarządzania, bo jak się czas wydłuża, to też trzeba zwracać bardzo mocno uwagę na to właśnie angażowanie ludzi cały czas i utrzymywanie motywacji. I teraz z perspektywy wiedzy o tym, w jaki sposób można mieć jakiego rodzaju nastawienie do nowych rzeczy, czy też w jaki sposób nasz gadzi mózg powoduje, że reagujemy na jakieś duże zmiany, nagłe wydarzenia. Pomyśl, która z tych strategii, rewolucyjna czy ewolucyjna, jest lepszym sposobem do wprowadzania zmian. Dziękuję i do zobaczenia.